Jesteś w deficycie kalorycznym i masz ochotę na coś słodkiego, ale nie mieścisz się już w kaloriach? Mam dla Ciebie super łatwy przepis na galaretkę malinową, który zrobisz w kilka minut, odczekasz, zjesz wieczorem i będziesz kompletnie zadowolony. Niskokaloryczna, wysokobiałkowa i do tego bardzo łatwa w przygotowaniu. No czego chcieć więcej? Wszystko, czego potrzebujemy, to galaretka, jogurt typu skyr, 250 ml wody i jakiś pojemnik. No i tak jak powiedziałem, przygotowanie jest banalnie proste. Bierzemy naszą galaretkę w proszku, wsypujemy całe opakowanie, no i zagotowujemy naszą wodę do wrzątku. Wodę wlewamy do naszego pojemnika, żeby cały proszek się rozpuścił. Do tego dajemy nasz jogurt typu skyr do właśnie naszej galaretki. No i dla dodatkowej słodyczy dodajemy jeszcze słodzik, jeżeli ktoś chce. No i ponownie mieszamy wszystko, aż jogurt nie będzie pozostawiał za sobą już grudek. No i jeżeli jogurt rozpuścił się również w naszej galaretce, wstawiamy wszystko do lodówki na 2-3 godziny. No i tak się prezentuje nasza gotowa pianka. Po 3 godzinach w lodówce dodałem jeszcze do tego mrożony owoc oraz trochę miodu. No wygląda to wyśmienicie. Definitywnie musicie powtórzyć tą receptę.